Siema, witam <laughs> w kolejnym odcinku na moim kanale i przy okazji w kolejnym też odcinku z moda Hello Komail od Buczka. Także jeszcze raz, tak jak też na każdym odcinku z tej serii to mówiłem, dzięki za zrobienie moda dla mnie, tak można w sumie to nazwać. Dzisiaj gramy sobie w Hello Komail Alpha 3. To już jest Alpha 3 i Buczek pisał na Discordzie, że to już jest prawdopodobnie ostatnia wersja, jak chodzi o alfę. Nie wiem, czy jemu chodziło też o to, że to jest ostatnia wersja przed wydaniem ogólnie, czy chodziło tylko i wyłącznie o alfę, ale przekonamy się po prostu niedługo. Sorry też, jeżeli będę wyglądał tak, jakbym był spocony cały, ale w tym pokoju jest tak gorąco, dopiero przed chwilą okno otworzyłem, a jest 21:45 i też mam, jak pewnie widać, tutaj świeci światło gdzieś stamtąd. To dlatego, że po prostu telefon miałem akurat naładowany i po prostu dałem, akurat odpaliłem po prostu latarkę i postawiłem tam w rogu biurka, żeby po prostu <laughs> jakiekolwiek światło było, bo no wszyscy już po prostu poszli spać i nie chciałem już, żeby po prostu komukolwiek to światło po prostu przeszkadzało. Dlatego też będę trochę ciszej mówił, ale postaram się mówić w miarę normalnie, żeby też nie było lipy. Dobra, Buczek, najpierw może sprawdźmy sobie tak. Najpierw sprawdźmy sobie jeszcze przy okazji cały changelog, co się zmieniło, co zostało też dodane. Dobra, a więc mamy tutaj teraz cały changelog. Co nowego? Dodano zarys finalny piwnicy, dodano akt drugi, domek gracza w akcie drugim został powiększony o pierwsze piętro, dodano podpowiedzi do niektórych zagadek. To jest spoko, bo ja mam generalnie taki problem niestety, że większość zagadek tak naprawdę, które się znajdują po prostu w Hello Neighbor, ja mam zawsze po prostu z nimi jakiś problem, nawet najgłupszy, ale zawsze jakiś problem po prostu z tym jest, nie wiem dlaczego tak jest, ale dobra. Zmiany. Usunięto szopkę w akcie pierwszym, zmieniono domek gracza w akcie pierwszym na ten z Hello Neighbor Pre-Alpha lub Alpha 1, znaczy slash Alpha 1. Błędy. Gdy sąsiad zgubi cię podczas pościgu, zatrzymuje się w Backhand, najlepiej rozbij wtedy szybę. Dobra, czyli to samo było wcześniej. Naprawione błędy, deski nie spadają z drzwi. Dobra, czyli to jest spoko. Polecam przeglądać wszystkie szuflady i szafki, głównie w akcie drugim. Nie we wszystkich coś jest, ale je lepiej obejrzeć wszystkie, jeśli chcesz eksplorować mapki po zakończeniu rozgrywki. Wciśnij tilde i wpisz komendę ghost. Dobra, spoko. To w takim razie od razu sobie pewnie polatamy, jak po prostu zakończymy to. No i zaczynamy teraz rozgrywkę w takim razie. Niestety muszę grać w okienku, a nie na pełnym ekranie, więc jakość obrazu może być trochę słabsza. Tutaj możemy się chować, trochę to bez sensu. Tutaj nie ma żadnego dźwięku dodatkowego. Muszę tylko sobie tutaj sprawdzić szybko, jak tutaj to wszystko słychać, czy to nie jest za głośno. Dobra, widzę, że jest delikatnie. Damy na minus 25 może. I teraz sprawdzimy to jeszcze raz.
Jeszcze raz. No dobra, teraz raczej będzie git. Dobra, damy na 22,7.
Рокбалисы, жумество.
Dobra, teraz jest git, bo generalnie niestety nie testowałem tego wcześniej, a mam teraz troszeczkę inne ustawienia mikrofonu. Ale powinno raczej być git, jak chodzi o tą głośność. Dobra. No tutaj w sumie nic nie będę sprawdzał, bo tutaj w sumie chyba nic nie ma za bardzo jeszcze. Żadnego easter egga tutaj nie ma. Tak, domek się zmienił, tutaj kolor domku też się zmienił, bo Buczek to mówił na live'ie, pokazywał, że właśnie tutaj domek się zmienił na taki kolor niebieski. Czyli to jest chyba wzięte z Alfy drugiej chyba, bo w Alfie drugiej był chyba taki domek gdzieś tam obok. Gdzieś chyba tam w odległości, gdzieś tam był właśnie ten domek. Sąsiad gdzieś tam sobie już idzie. I to bardzo dobrze, bo my możemy sobie dzięki temu tutaj na spokojnie wejść. Dobra. W takim razie wejdziemy sobie tutaj. Wyłączymy od razu telewizor. No i co? Będziemy teraz tutaj sobie szukać takich fajnych rzeczy. Ale z tego, co Buczek pisał, lokalizacja obiektów się nie zmieniła za bardzo, więc być może kluczyk będzie tutaj u góry. Jest, dobra, tu jest u góry kluczyk. To akurat pamiętałem, <laughs> że ten kluczyk to tam jest. Dobra. Sprawdźmy sobie tutaj na dole. Jak on mnie tutaj znalazł nagle? <laughs> Oj, teraz to jest dobry test na to, czy nie jest za głośno. Wydaje mi się, że chyba to nie za głośno nie jest. Dobra, możemy lecieć. Już nas zgubił. Ale w sumie dobrze by było, żeby teraz się zbagował na chwilkę. Backset kamera. Weź z tymi kamerami naprawdę. Dobra, Buczek też mówił, że tutaj z tyłu da się mu wyłączyć prąd. To też zrobię od razu. Gdzie on mnie tutaj zobaczył? Sąsiad cheatuje. Sąsiad niesamowicie mocno cheatuje po prostu. <laughs> Jak on mnie zobaczył przez ścianę tam. Ale jest chyba teraz wyłączone to. Gdzie on tam jest? Tam poszedł sobie. Już mnie znalazł znowu. Ale co tam on zrobił, ty? Ale dobra, generalnie tak. Tak jak też mówiłem na którejś tam poprzedniej wersji. Musisz, Buczek, jeszcze zmienić tutaj to, że sąsiad nas widzi dopiero jak jesteśmy tam na linii z tym płotkiem. Bo tak też jest w pełnej wersji gry. No a problem jest teraz taki, że jak ja sobie wejdę tutaj, to on już tutaj nas zaczyna od razu gonić, jeżeli nas zobaczy i to jest problem duży, bo no inaczej tego po prostu się nie da za bardzo chyba zrobić, żeby nas on po prostu tutaj nie widział. Gdzie on teraz tam jest? Ja bym chciał najpierw to zobaczyć. Najlepiej, żeby teraz poszedł spać. Back jerks, backdoor, a dobra, on teraz gdzieś tam idzie sobie. Gdzie on tam jest, ty? Nie wiem, ale mam ten kluczyk, a ten kluczyk był chyba do...
Tutaj był chyba właśnie tu. Więc go sobie też użyję od razu, dobra. Teraz tak, tutaj. Tutaj mamy jackhammer, ale jego się nie da użyć, więc chyba się nie przyda. Ty. A to przypadkiem nie jest tak, że ten młotek jest potrzebny? To przypadkiem nie jest tak, że ten młotek jest potrzebny? Możliwe, że nie. No bo kluczyk mogę normalnie podnieść. Ale nic innego tak naprawdę nie mogę zrobić. Co jeszcze, że neighbor tutaj idzie? Jeszcze biorę pudełko. <laughs> Co on tu? A, myślę, że on coś tutaj zrobił teraz. Dobra, młotek chyba jest nie do użytku, tak samo jak ten jackhammer też chyba nie jest do użytku. Nie, bo nic z tym nie mogę zrobić. Teraz tak. Do tego jest dźwignia, to wiem. Więc spróbuję to zrobić. Ściszę tylko trochę na słuchawkach to. Siema neighbor. Dobra, już niech mnie złapie lepiej, albo może lepiej nie. Czemu te drzwi się nie otwierają w tą stronę? <laughs> Drzwi się tylko w jedną stronę otwierają i tyle, i mnie dorwał od razu. O, tutaj jest. Siema neighbor. Trochę ciężkie to będzie z nim, tak całkowicie szczerze mówiąc. Jego trzeba jakoś obiec chyba. Zbić mu szybę z tyłu gdzieś, żeby tam sobie poleciał na przykład w kiblu. I wtedy poszedł sobie... Nie ma go, dobra, czyli... A on teraz robi check door. No i skąd mnie od razu tam tutaj zobaczył nagle? <laughs> Tam jest. Tam se stanął. Może teraz się zbaguje na chwilę. A nie, bo on wie, że ja jestem tutaj, no to... Nie mógłby się tutaj zbagować teraz. Poszedł sobie gdzieś tam do tyłu. My name is Sean. <laughs> Chowam się teraz tutaj ostro. Dobra, wydaje mi się, że jest chyba całkiem git teraz tutaj. Ale on teraz będzie chyba sprawdzał wszystkie. Więc możemy teraz dorwać od razu. Set bucket. <laughs> Dobra, wyjdę sobie stąd już lepiej. Pobiegł sobie gdzieś tam chyba. Dobra, tutaj kluczyka na pewno nie ma. Najlepiej by było sobie od razu na górę pobiec szybko. To by nam dało od razu dużo możliwości. Siema neighbor. Dobra, niech mnie dorwie. Dlatego, że chcę iść szybko do góry. Nie wiem, czy tam w ogóle jest otwarte. Ale teraz tak, najpierw chcę zobaczyć, gdzie on jest. Tam poszedł sobie, dobra. Nie, jednak nie poszedł, tylko zaczął się nagle rozglądać. Co za bezsens to jest.
Będzie chyba telewizję oglądał sobie. Nie, poszedł gdzieś tam. Okej, dobra. To my idziemy sobie w takim razie. Pułapkę tutaj zamontował, ty. Kuźwa. Dobra, lecimy do góry szybko. Dobra, i tutaj potrzebujemy teraz coś tam rzucić znowu w to. I tam jest, widzę, jakiś nowy pokój chyba. A nie, tam nie jest nowy pokój, tylko po prostu jest podzielone to na dwa pokoje teraz. On tam biega sobie, a to tak słychać, tak jakby on był dosłownie tutaj obok mnie teraz. Dobra, rzucimy se tam. Nie trafiłem oczywiście za pierwszym. O, zbagował się, dobra, to mamy chwilkę wolnego czasu. Za chwilkę go oczywiście też odbaguję, żeby nie było, że cheatuję znowu. Tutaj mamy zielony kluczyk. Znaczy, tutaj mamy potrzebny zielony kluczyk. Tutaj mamy zamknięte, bo to jest potrzebne od drugiej strony, żeby tam wejść jakoś chyba. Ale gdzie jest dźwignia do tego? Możliwe, że będzie właśnie tutaj za tym, żeby zdobyć sobie łopatę. Dobra, sprawdźmy, gdzie jest neighbor. Najlepiej by było... Tylko właśnie, bo my tutaj teraz nie możemy stąd uciec za bardzo. A tu jest zielony kluczyk, ale jego tu przypadkiem nie ma? Nie ma go tutaj. Bierzemy zielony kluczyk, dobra. Lecimy teraz do góry z powrotem. Otwieramy tutaj. O! Dobra, o, tu mamy właśnie tą dźwignię i tutaj mamy teraz nowy obraz, który pokazuje, że to jest, że ta dźwignia otwiera właśnie tą łopatę i tutaj mamy też kartę. Spoko. Otwieramy to w takim razie. Mamy coś tu jeszcze? Nic, dobra. Lecimy w takim razie na dół. Tylko teraz tak, bo my musimy ten... A bo ta łopata przecież jest tutaj. Mam nadzieję, że go tutaj nie ma tylko. Nie ma go tutaj, dobra, git jest. Bierzemy w takim razie tą łopatę. I spróbujemy jakoś teraz stąd wyjść. Tylko nie wiem, gdzie on się zaciął. Dobra. Co ty powiedziałeś znowu, neighbor? Ty, ale... <laughs> Bech sleep od razu. <laughs> Nie mógł mnie znaleźć, od razu poszedł spać i tyle. Dobra, idę w takim razie sobie odblokować tam z tyłu. Ten grób tutaj sobie odkopać szybko, żeby tam... Tutaj będzie chyba... O właśnie, tutaj mamy wrench, a myślę, że tutaj będzie klucz do tego. Do garażu. Ale klucz do garażu to będzie chyba coś innego znowu jeszcze. No bo gdzieś indziej można go po prostu zdobyć. Bo tam jest zresztą potrzebny łom. Chyba że będzie tam u góry może tym razem. Zobaczymy. Dobra, co mamy teraz tutaj? No, mamy tu półeczkę z kluczykiem do piwnicy. Wywalamy to. <laughs> O nie, przecież on tu teraz przyleciał i tutaj wywalał tą szybę teraz. Kuźwa. Znaczy nie szybę, tylko to będzie teraz tutaj rozwalał.
Tak obstawiam, no chyba że Buczek mu nie zrobił jeszcze możliwości wchodzenia tutaj do góry. Czy też po drabinie będzie mógł chyba... O, znowu się zbugował. No to musielibyśmy w takim razie sobie to tutaj zabrać. Ale da się w ogóle, o da się. Tutaj chyba go nie ma. Dobra. Na razie tutaj jest... Tutaj stoi, dosłownie tutaj stoi. To jak ja mam teraz stąd wyjść? Albo w sumie zbić szybę tam. Albo nawet po prostu w niego wejść, żeby mnie dorwał. I wtedy sobie szybko pójść. Poszukać jeszcze kluczyka do garażu. Siema neighbor. O, jak się przestraszyłem. <laughs> Siema neighbor. <laughs> Dobra, uciekam od niego i tyle. To ja tam będę dawał się złapać specjalnie. Tylko po to, żeby mnie dorwał. No neighbor, ty sobie już stąd idź sobie tam spać, czy to ty tam chcesz robić teraz. A ja w tamtym pokoju jeszcze nie byłem, a tam pewnie będzie na ścianie powieszony ten kluczyk, dobra. Gdzie on teraz jest? Nie widzę. Nie widzę, gdzie on tam teraz poszedł, bo teraz mi się przydało, żeby poszedł sobie do łazienki na przykład, żebym mógł sobie tam odblokować już kartę. Znowu te kamery stawia. Możliwe, że u góry jest w sumie, ty. Może być u góry. Ale tutaj przecież powinna być zbita szyba od tyłu, to możliwe, a nie, tutaj nie jest zbita szyba. A kluczyk? Tam pewnie jest przy telewizorze pewnie jest powieszony, dlatego tutaj go nie widać jeszcze. Dobra, musielibyśmy tu przebiec sobie, niech on nas nawet zobaczy. Gdzie on tutaj jest? Nie widzę. <laughs> Znowu go nie widać. Neighbor. Siema, neighbor. <laughs> Zobaczymy dopiero jak drzwi otworzyłem. Neighbor, spierdzielaj mi stąd, bo ja ci tutaj już nie potrzebuję w tym miejscu. <laughs> Dobra, teraz zrobimy tak. Mam tutaj pudełko. Spróbujemy go tutaj jakoś ominąć szybko. Do góry lecimy. Jak to vacuum cleaner? Gdzie on tam wleciał? O, bo on pewnie wie, że ja jestem teraz tu. Pewnie tu przyleci od razu zaraz. Mam nadzieję, że teraz się zawiesi w tym Beh Hunt i po chwilę będę miał wolnego czasu. Jak to? Co on tam robi? <laughs> W którym on miejscu w ogóle jest? No tutaj teraz nawet nic nie wiem. Na razie jest Beh Attack.
Ja wiem, że wy tego nie widzicie, bo kamerka to zasłania. Ale mam pewne plany co do kamerki. On gdzieś tu jest. Ty, jak on mnie dorwał tutaj? Przez podłogę, <laughs> przez dach mnie znowu dorwał. Gdzie on tu idzie teraz? Mam nadzieję, że sobie pójdzie teraz na spacerek tam zobaczyć. A ja sobie w międzyczasie pójdę odblokować piwnicę kartą i jeszcze pójdę też po kluczyk, dzięki któremu się mogę dostać do łomu. Co ty tu robisz, neighbor? Ja lecę sobie tam z powrotem do tyłu. Ominę sobie cały domek, albo nie do góry z powrotem wlecę. Ty, ale dobra, bo jak ja stanę tutaj, to on przecież nawet mnie tutaj nie dogoni, nawet jak to będzie skakał, więc... Powinno być tutaj git, bo on tam chyba na łóżko wskoczył, dlatego mnie tam dorwał wtedy. O, bo on tam wybiegł, dobra. On nie zobaczył mnie jeszcze. Neighbor, tutaj jestem na dachu. Ślepy jesteś czy co? To dobrze, bo jak on tutaj przyleci sobie, to szybko pójdę tam wtedy. Ty, no dobra, on teraz tam się będzie cały czas tak rozglądał. Serio, tak musiało teraz tu się wydarzyć? To ja lepiej sobie pójdę tutaj. <laughs> Poczekam sobie może chwileczkę. Gdzie on tam skoczył? Bo tutaj w tym miejscu jest to. Siema, neighbor. <laughs> Nie. Co teraz? Co? <laughs> Siema, neighbor, co tam u ciebie? Masz w łeb. <laughs> Kopnął i tyle. Co tam u ciebie dzisiaj? <laughs> I zaś mnie dorwał znowu. Dobra, spróbujemy teraz tam polecieć od razu. Chociaż nie, poczekam sobie. Najpierw zobaczymy, gdzie on jest, bo generalnie taktyka na tą grę jest taka, że nie można lecieć po prostu na czuja, tylko tutaj trzeba po prostu lecieć z delikatnym przemyśleniem, czyli na przykład trzeba sobie tutaj patrzeć, gdzie on idzie. Czyli jeżeli on idzie sobie tam, gdzieś tam na prawo, no to no, znaczy gdzieś tam idzie sobie do kuchni albo do kibla, to można wtedy szybko tam iść. Jeżeli nie widać, gdzie on idzie, a tam pobiegniemy sobie szybko, no to to mi tam nic nie da, bo nie wiadomo, co on wtedy zrobi. Gdzie on idzie? Teraz zaś się będzie tam się znowu rozglądał, bo on ma chyba tam control pointa, czy hunt pointa, czy coś tam. Poszedł sobie gdzieś tam do tyłu. Zaś ta kamera. Dobra, mamy już to odblokowane. Witaj! A co teraz się tutaj... Aha. Bo jak... Co to on mi tu przeklina nawet? Koło mnie tutaj wszystko słychać nawet. W ogóle nie wiem czemu, ale ten młotek chyba jest zbagowany. Mi się tak coś wydaje, że jeżeli tylko kluczyka tam nie będzie, no to mamy problem.
Jest kluczyk, dobra, to jest git w takim razie. Lecimy tam szybko, może mnie tutaj nie zobaczy. No nawet chyba mnie nie widział w ogóle. Dobra, lecimy teraz tu. Dobra, już widzę, że ten odcinek będzie trzeba podzielić na dwie części, więc... Ale to już będzie... Kolej druga część wyjdzie jutro, to nie będzie tak, że druga część wyjdzie dopiero za 3 dni. Tu w ogóle widzę, że to jest jakieś takie śmieszne. Dobra. Otworzymy sobie ten garaż. Siema neighbor. <laughs> Szkoda, że nie da się samochodem jeździć, to by dopiero było. Znowu te kamery tam wszędzie stawia. Skąd on tutaj tą kamerę nagle tutaj postawił? Idę mu prąd wyłączyć, bo to jest jakaś tragedia po prostu. Ty, ale kamery działają nawet jak prądu nie ma. Co za bezsens to jest. Niemożliwe to jest po prostu. Że kamery będą działać w taki sposób. Tutaj by trzeba było gdzieś tutaj szybę zbić. Leci za mną ostro. Co to ma być? Kurde, nie trafiłem w ogóle na to. Jego by trzeba było chyba zbagować na backhand. Na backhand, ale plan jest taki, żeby to zrobić, najlepiej by było chyba pójść sobie na górę, tak samo jak to też zrobiłem wcześniej. Po prostu pójść sobie tam do tego pokoju. On się wtedy powinien tam zbagować przy tych schodach. Nawet nie wiem, gdzie on tam teraz jest. Dobra. Kurde, drzwi, ale drzwi już są otwarte. Teraz już mogę tam po prostu wbiegać sobie tak o. Ale najpierw zobaczmy, gdzie on jest. Bo zaraz wbiegnę centralnie na niego i będzie wtedy problem generalnie duży. Gdzie on tam jest? Gdzie? O, to mam plan, jak ja to zrobię teraz. Chodź tutaj, neighbor, biegaj za mną ostro. Ja mam plan teraz, jak ja to zrobię, bo on i tak nie jest szybszy ode mnie, on jest wolniejszy nawet chyba trochę. No jest wolniejszy o wiele. I tak biegniesz za mną szybko, ale jest wolniejszy ode mnie. Dobra, wbiegam szybko i tyle. Dobra, i teraz jak zrobimy? Przejdziemy sobie tą piwnicę i po prostu akt drugi, który się zaczyna po przejściu tej piwnicy, przejdziemy sobie po prostu jutro na kolejnym odcinku, ale nagram to od razu, żeby już mieć to nagrane, ale po prostu będą dwa odcinki z jednego moda, po prostu będzie to po prostu podzielone. Mamy tutaj teraz latareczkę i spoko. Tutaj generalnie trochę się zmieniło. Tutaj nie mamy teraz tego neighbora, który blokuje to. I teraz tak, tutaj mamy kluczyk. U Buczka na live'ie, bo on generalnie robił live'a. Kto nie wie, to polecam wbić na jego kanał. Buczek Szef. Taki ma tam nickname po tej małpie, tak, po tej małpie takiej coś tam pisze. To nawet nie wiem, jak to tam się dokładnie nazywa.
Robił live'a, na którym pokazywał, jak tworzy to wszystko i jak wygląda gameplay jeszcze przed wydaniem tej alfy. I pamiętam, że mówił tam, że właśnie są tutaj kluczyki, wszyscy tutaj są wszędzie poukrywane, więc musimy je po prostu tutaj teraz sobie poszukać na spokojnie. Tutaj słychać Definga, ale mówił Buczek, że on nic nie robi, tylko zobaczyć, to nie jest przypadkiem za głośno. Nie jest spoko. Dobra. Muszę tu sobie ustawić tylko OBS-a w tle, dobra, jest git. No i tak, Definga to ją tam słychać, ale on nam nic nie zrobi, bo on jest nieaktywny. Dokładnie tutaj on jest, ale on tutaj nam nic nie robi. Dobra, tutaj mamy teraz kluczyk numer 2. Są trzy kluczyki. Ty, The Thing, cicho bądź tam już. Ty się skończyłeś już tam chyba z 7 lat temu, czy ileś tam. Więc ty tam możesz już cicho być. Ale dobra, widzę, że jeden kluczyk sobie ominąłem. Dlatego, że mamy tutaj trzy kluczyki, ja mam tylko dwa. Musimy jeszcze jeden tutaj poszukać sobie. A, dokładnie tutaj leży. Coś tak właśnie sobie pomyślałem, że może na tym materacu leżeć. Zapomniałem w ogóle, że on tutaj jest. No i dobra, no i mamy teraz tutaj trzy kluczyki, które nam są tutaj teraz potrzebne, więc teraz tak, mamy ten szary, ten czerwony i czarny. Lecimy tutaj i tutaj mamy blokadę. Coś tu się chyba zepsuło. Generalnie tak. W tym miejscu powinno nas przenieść do aktu numer 2. Więc coś tu się po prostu zepsuło. Więc teraz po prostu zrobimy tak. Generalnie tak, Buczek, musisz to jeszcze naprawić. To na pewno. A w tym momencie my kończymy już ten odcinek. No i po prostu widzimy się jutro o godzinie 12:00 na odcinku z części drugiej, czyli po prostu przechodzimy sobie akt drugi plus jeszcze też piwnicę z aktu drugiego i wydaje mi się, że będziemy wtedy mieli to wszystko ukończone, więc ja sobie tutaj to już zamykam. Nie, dobra, Alt F4 to dam po prostu i tyle. Dobra, więc teraz, o, no to, no teraz nawet tutaj się to pojawiło, dobra. W takim razie to by było na tyle i widzimy się w kolejnym odcinku już jutro.